Hejka, z tej strony Sam Blueland i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam najnowszą środową aktualizację, czyli odnowione kucyki islandzkie, nowe ogłowia i zwierzaki w sklepie globalnym. Zapraszam do oglądania. Pierwszy kucyk islandzki znajduje się w Forcie Pinta i wygląda tak. Jest bardzo ładny, jasno-brązowy, a nawet trochę rudy. Ma jasną grzywkę i bardzo mi się podoba. Ma też białą e, gwiazdkę na chrapkach. Nie ma żadnych odmianek na nogach, e, ale ma szczotki pęcinowe. E, można go kupić od pierwszego poziomu postaci i kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt Star Coins. Jak na razie bardzo mi się podobają te, podoba mi się ten kucyk. Ładną ma budowę, no i ogólnie jest słodziutki. Ma też taką lekko ciemniejszą pręgę grzbietową. Okej, na razie bardzo mi się podoba. Chciałabym teraz zobaczyć jeszcze resztę, a reszta kucyków jest dostępna w nowej grani, więc weźmiemy sobie tam podwózkę. Na pewno w tym odcinku sobie któregoś kupię i yy, kupię też nowe ogłowie i jakiś zestaw. Jest to już nasze puchate kucysie. Pierwszy jest taki ciemnobrązowy z jasną grzywą. Nawet ładny jest. Ale chyba y, go nie kupię. Taką ma niespotyka- niespotykaną połączenie grzywy i maści. Następny to jest taki, ten mi się nie podoba w ogóle. No chyba, chyba jest to pierwszy raz taka maść w Star Stable, ale nie podoba mi się po prostu.
Okej, to zobaczymy sobie jeszcze następne. Następny to jest taki siwogranatowy. Też mi się nie za bardzo podoba. Był już kiedyś taki kucyk, ten y, jorwicki kucyk początkowy z Fortu Pinta w takiej maści. Z tego co pamiętam. I tutaj mamy tego, co naprawdę mi się podoba. Bardzo słodki jest. W czarno-białe łatki. I ma taką latarnię na pyszczku. No, bardzo ładny jest. Zobaczymy sobie. To jest chyba już ostatni. Tak, to jest ostatni. I tutaj mamy y, skarogniadego z taką podpalaną grzywą. Nawet ładny jest. No, nawet ładny. A, i te kucyki tutaj z nowej grani można kupić od piętnastego poziomu postaci. Gdzie ja zostawiłam moją konia? Okej, to teraz będę musiała się zastanowić. No to widzimy się, jak któregoś wybiorę. Okej, ja już jestem i zdecydowałam się, że kupię tutaj tego rudego z Fortu Pinta i w międzyczasie wymyśliłam dla niego imię i będzie nazywał się Ginger.
On the backseat in the moonlit dark, wrap me up legs and arms.
Szukamy.
Ooh, I can get enough. You know you could tear me apart, put me back together
O, mamy Ginger. Już trochę tak świątecznie, bo ginger znaczy piernik po angielsku, więc kupujemy.
Ooh, you got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like I, like my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me
Okej, to widzimy się już w stajni. Okej, ja już właśnie wchodzę do stajni.
Give me the shivers.
I
You wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. And we'll say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. Baby, you burn So hot, you make me shiver with the fire. You got this thing we started, I don't want it to stop. You know you make me shiver. Uh, uh, baby, you burn so hot, you make me shiver with the fire. You got this thing we started, I don't want it to stop. You know you make me shiver.
Tylko zdejmę sprzęt.
Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you, you wanna dance till the sunlight cracks.
Okej.
And when they say bring it right back.
Zobaczymy, jak się go głaszcze.
Oh no, when you do it like that.
Bardzo słodko. No to wsiadamy.
Give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it
Bardzo ładny jest ten kucyk. Bardzo mi się podoba. Ma fajną animację grzywy, jak się rusza. Okej, to chyba teraz sobie zobaczymy nowe ogłowie. Nowe ogłowie. I jakie my tu mamy kolory? Jasno-brązowy ze złotymi elementami. Biały ze złotymi elementami. Brą-, taki ciemniejszy brązowy ze złotymi elementami. Czarny ze złotymi elementami. Jasno-brązowy z srebrnymi elementami. Biały ze srebrnymi elementami. Ciemnobrązowy ze srebrnymi elementami i czarny ze srebrnymi elementami. Hmm, jeszcze sobie tak popatrzę. Białego na pewno, nie? Chyba kupiłabym czarne, tak żeby, żeby do wszystkiego mi pasowało. Okej. To kupimy sobie czarne. Czarne ogłowie z nachrapnikiem, tak się nazywa. No bardzo ładne jest. Jest takie inne, ponieważ nie ma paska na podgardle i na czułka. Yy, I też zamiast jednego ma dwa paski z boku, więc jest takie inne troszkę, ale bardzo mi się podoba. Okej, więc ja sobie włączę w telefonie moją listę y, rzeczy do kupienia i poszukam jakiegoś ładnego y, zestawu. To widzimy się za chwilę. Okej, jestem już i zdecydowałam się na taki zestaw. Jakoś spróbowałam to ładnie dopasować i nie wyszło aż tak źle. Jeszcze sobie zobaczę, czy może jakąś fryzurę zmienię.
Mm. Jak będzie z tym warkoczem? Takie albo takie może. O, w tych sobie zostaniemy. Chyba byłoby. Ten strój chyba pasuje. I też Star Stable do sklepu globalnego dodało nową zakładkę zwierzaki. Możemy tutaj sobie y, dobierać zwierzaki z całego Jorviku bez jeżdżenia po różnych sklepach. Mamy tutaj zwierzaki nowe, jak i stare. Dzięki temu łatwo możemy dopasować sobie nasze nowego towarzysza do naszego stroju. Według mnie to bardzo fajna opcja. Co to jest? Czarna wiewiórka, której nie widać. No nieważne. Na pewno skorzystam z tej opcji, yy, ponieważ będzie mi łatwiej dopasować, jak będę robić zestaw, to będzie mi łatwiej dopasować do niego zwierzaka. Okej, teraz czas, żebyśmy zobaczyli style grzywy dla naszego kucyka. I pierwszy to jest ten początkowy, bardzo mi się on podoba. Następnie mamy takie koreczki. Tu ogon nam się nie zmienia. O, tutaj mamy ciekawą grzywę. Mamy te koreczki, ale o, i ogon taki zapleciony. Później mamy taką ściętą, ta mi się nie podoba. Jak ogon w tej ściętej wygląda? Taki sam. Tutaj mamy taki irokez, ten śmieszny. Podoba mi się. Też się ogon nie zmienia. I tu mamy jeszcze taką, o, też się ogon nie zmienia. I taką krótką, ta mi się nie podoba. Też się ogon nie zmienia. No to nie wiem, czy będę zmieniać tą grzywkę. Tak to te koreczki są. Jeszcze nie można z drugiej strony zobaczyć. O.
I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like I,
Ta grzywa mi się podoba, ale chciałabym, żeby był zapleciony ogon, tak jak w tej, a ta mi się nie, nie podoba, bo nie ma tej grzyweczki ładnej z przodu. Hmm. No to ja chyba wezmę te koreczki takie po prostu. Nawet ładne są. Albo nie. Jeszcze może. Ja może na razie zostawię i y, może się kiedyś zdecyduję i jeszcze kupię. Okej, teraz czas na animację naszego kucyka.
I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. Oh no, say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back. Yeah. I took an arrow to the heart. I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars. Ooh yeah, I want it all. Mm, got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like I, like my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over, then we'll bring it right back.
Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia niedługo. Trzymajcie się i cześć!